Witam wszystkich oglądających. Ja jestem Filip, kanał na YouTubie się nazywa Felippe. Chciałbym tutaj udokumentować gdzieś tam swoją drogę do zawodów sylwetkowych. Filmy będą takie vlogi z siłowni, można powiedzieć, z takim dogranym komentarzem w tle, bo niestety ciężko jest jakoś tam nagrywać no to ten dźwięk na siłowni. Kurczę, kupiłem sobie taki mikrofon, ale z taką tą, ale tu już urwałem. Też nie wiem, jak podłączyć to do aparatu, więc mniejsza o to. Filmy z siłowni będą tak gdzieś, myślę, jeden raz w tygodniu. Podsumowanie tygodnia będzie na pewno. I czasami będzie to, czekajcie, bo karetka albo policja. No, filmy będą wrzucane na pewno raz w tygodniu, taki vlog z siłowni, czy vlog treningowy z podsumowaniem tego, co, no, z podsumowaniem progresu, jaki tam się odbył, kaloryka i tak dalej, waga. A tak to jak będzie możliwość, to dwa razy w tygodniu, bo trenuję push pull legs dwa razy w tygodniu, czyli 6 dni treningowych. I plan jest taki, plan jest zrobić peak formy na pewno na zawody w Polsce na WNBF 2026, czyli to jest przeważnie to jest listopad, początek listopada, więc jest rok do tego czasu, no 11 miesięcy, bo teraz mamy koniec listopada, początek grudnia, czyli 11 miesięcy. Plan jest taki, jestem w trakcie, ogólnie teraz jestem w trakcie masy, myślę, że jeszcze tak gdzieś 2-3 miesiące pociągnę tą masę, waga jest następująca. No i myślę, że tak przez te 2-3 miesiące dobiję gdzieś tak do, chciałbym dobić do 110 na wadze. Fajnie by było się też nie zalać, ale no zobaczymy, zobaczymy. Jak będzie już tragicznie, jeśli chodzi o sylwetkę, no to zacznę już przygotowania, ale planuję robić takie przygotowania do tego piku formy. Gdzieś tak wyliczyłem 8 miesięcy. Waga startowa myślę, że będzie wahać się około 90 kg. Przy moim wzroście mam 1,87 m, myślę, że to jest spoko. No i tak, koniec masy będzie to, tutaj mamy kalendarz, jak to będzie wyglądało planowo. Jeśli chodzi o sam trening, te ćwiczenia, no to wszystko będzie w filmiku. Będę tam coś tam będę gadał od siebie, no komentował, jak to wygląda na filmikach. Jak coś zapomnę, no to pewnie będę tam dopowiadał. Też podczas tej masy nie będę zapuszczał brodę. Nie chcę wyglądać jak jajko. Zawsze jak się tam robię tą masę, to strasznie buzia staje się okrągła i nie chcę wyglądać, kurczę, jak jajko, więc trochę zarosnę, ale to tylko dodam jakiejś tam powagi, mam nadzieję.
Więc za te 2-3 miesiące myślę, że będę trochę zarośnięty. Póki co nie ma tragedii. To chyba wszystko, jeśli o to chodzi. Jak coś zapomnę, no to pewnie dopowiem tam w komentarzu. Tydzień wyglądał następująco do tej pory. Trochę tłuszcze wjechały za mocno. Tam planuję je utrzymywać gdzieś w granicach tych 100-110 max. A w tym tygodniu no trochę wleciało za mocno. Też ucierpiały na tym węgle. Ale kaloryka będzie, myślę, że w okolicach tych 4200, 4300. Gdzieś tam pod koniec tej masy, co jest teraz, myślę, że tak około 4,5. Nie chcę też podwyższać tych kalorii, żeby no się też za bardzo tam nie zalać tym tłuszczem i żeby coś fajnie podbudować. No i to chyba wszystko. No tak jak mówiłem, jak coś zapomnę, no to w komentarzu do ćwiczeń pewnie coś tam dopowiem.
Dobra, jedziemy z tematem. Wyciskanie na ławce płaskiej, czyli klasyka na sam początek. Kurczę, lubię to ćwiczenie, fajnie do niego wrócić teraz na masie. Tutaj będą się wyświetlały progresje. W przypadku jak będzie jeden filmik tygodniowo, to będzie z dwóch treningów. W tym przypadku z pushu jest to poniedziałek i czwartek. Jak to się zmieniało. I pytanie, dlaczego w czapce, to po prostu kita mi przeszkadza. No. Tak, wiem, że to trochę jest błahe, ale no wolę sobie w czapeczce powyciskać. Najwyżej popatrzą, że debil i tyle. I następne ćwiczenie to pompki na poręczach. Tutaj była duża rzeźba, żeby ten pas ogarnąć. Musiałem sobie tak zawiązać na taki supełek, aby ten ciężar się trzymał, bo wszystkie pasy były trochę za małe. No, lekka progresja wleciała. Staram się ćwiczenie to wykonywać dosyć w takim wolnym tempie, kontrolowany ruch, bo to ćwiczenie jest dosyć niebezpieczne, ale jak się odpowiednio je wykonuje, to naprawdę fajnie targetuje tą klatkę piersiową oraz barki. Fajnie, fajnie siada. Następne ćwiczenie to, oj, tu jakiś problem z równowagą. Wyciskanie na Smithie, wyciskanie na Smithie, stricte tutaj na barki, stąd też taki poziom ławeczki. Tutaj fajnie progresja wleciała, jeśli chodzi o powtórzenia z poniedziałku na czwartek, więc naprawdę siła poszła do przodu w przypadku tego ćwiczenia. No tak jak mówiłem, tutaj stricte na barki, mniej ta klatka jest zaangażowana. Ten przód barku tutaj mocno pracuje i to ostatnie powtórzenie to pamiętam naprawdę była przeogromna rzeźba, no prawie kurna gałki mi wyskoczyły z orbit, ale udało się to wycisnąć do końca, zresztą widać po mnie, że było ciężko.
No i tutaj znowu jakiś problem. O, prawie się nie wiem, o co chodzi w ogóle. Jakiś pijany, kurna. No, następne ćwiczenie to jest rozpiętki na butterfly'u. Klasyka. Tutaj niestety nie udało się sprogresować z tygodnia na tydzień, znaczy z treningu na trening. Ale no to nie w każdym ćwiczeniu będę progresował, no to był tylko jeden tydzień. Bądźmy też realistami. Fajnie będzie progresować tak co tydzień, co dwa, a nie z treningu na trening. Ale kurczę, no te rozpiętki to taka klasyka, no musi być ten ruch w przypadku treningu klatki piersiowej, czy też treningu push. Musi być ten ruch wykonywany. Następnie mamy triceps. Triceps z góry na wyciągu jednorącz. Tutaj w dziwo straciłem lekko na sile. W czwartek było trochę gorzej, ale to chyba, nie żebym się tłumaczył, ale w czwartek nie miałem magnezji. I kurczę, ten chwyt był tutaj. Tutaj ważny jest ten chwyt. To nie jest też takie mocno technicznie wykonywane przeze mnie ćwiczenie. Nie ukrywam, że trochę jest szarpanka, ale czasami o to chodzi. Warto tak, kurczę, się poszarpać ciężarem. Potem mamy stricte ćwiczenie na długą głowę tricepsa. Tam to było na krótką, tu będzie na długą. Triceps za głowy, zwane katana extension. Bardzo fajnie targetuje tą właśnie długą głowę tricepsa. I w tym ćwiczeniu mamy duży zakres ruchu. W związku z tym ta długa głowa jest naprawdę przytyrana mocno. Trochę wykrzywia mi twarz to ćwiczenie, tak teraz patrzę. Ale siada niemiłosiernie, naprawdę kurczę, czuć ogień w tricepsie. No i na tym się kończył tak naprawdę trening push. Tutaj lekko przyświrowałem, bo potrzebowałem miniaturkę ogarnąć. I no, potrzebowałem jakieś takie pozy porobić na miniaturkę, żeby się klikały, żeby to ładnie wyglądało na miniaturce. Pewnie coś z tego wybiorę, mam nadzieję. No i mamy next trening. Next trening to były nogi.
Zaczynamy sobie też od klasyki przysiadów. Bardzo nie lubię tego ćwiczenia. Naprawdę, kurde, nie lubimy się z przysiadami. Też miałem kilka kontuzji przez to ćwiczenie, ale fajnie się udało sprogresować. Pierwsze serie wykonuję na większym ciężarze, tak jak to wychodzi w przypadku wyciskania. Te dwie ostatnie na mniejszym ciężarze. Dalej mamy hack squat. Też bardzo fajne ćwiczenie pod izometrię. Izometrię czwórek szczególnie. Tutaj właśnie targetuję mocno te czwórki i staję dosyć wąsko na tym. Też schodzę do samego dołu. No, delikatnie był progres, ale też przy ostatniej serii -1, jeśli chodzi o powtórzenia, więc tak naprawdę została siła w miejscu. Ale naprawdę, kurczę, jak się robi to ćwiczenie w odpowiednim tempie, to i też fajnie tak się ustawiasz wąsko przy tym ćwiczeniu, to czwórki czuć naprawdę, naprawdę mocno. Zresztą widać po mojej minie. Next ćwiczenie to jest ćwiczenie na dwójki. Na dwójki mam tak naprawdę jedno ćwiczenie i też nie nagrywam tego, ale robię nordiki na drabince, czyli po prostu spuszczam się delikatnie do dołu, utrzymując napięcie na tych dwójkach. W pushu i w pullu. Jako dodatkowe ćwiczenie robię brzuch, a w nogach robię właśnie te nordiki na dwójki. Więc tak naprawdę to jest takie jedyne ćwiczenie stricte kulturystyczne na te dwójki. No, takie uginanie na maszynie. Tak to wyglądało, jeśli chodzi o te dwa treningi w tym tygodniu. Delikatny, delikatny progresik. Jedno powtórzenie, ale naprawdę, kurczę, jest czuć tą dwójkę naprawdę, naprawdę mocno. No i analogicznie mamy to samo, też jednonóż. Teraz tym razem prostowanie. I tutaj, no można powiedzieć, że też była progresja, no bo jedno powtórzenie mi uciekło, ale dwa powtórzenia w następnych dwóch seriach dołożyłem, więc można zaliczyć jako ten lekki progres w tym przypadku.
No kurczę, tak powiem szczerze, że tak średnio mi siedzi to ćwiczenie. Nie jest mi wygodnie na tej maszynie, ale to jest jedyna opcja na tej siłowni, jeśli chodzi o wyprosty. No można też obunąć te wyprosty tam. Jest taka opcja na innej maszynce, ale ta to już w ogóle mi nie siedzi. I stąd ten wybór. Dalej mamy wznosy. Wznosy z tego względu, że w przypadku pushu targetuję przód barku, w przypadku pullu tył barku. No i jako, że nie mogę też tak za bardzo tych nóg robić przez jakieś tam kontuzje wcześniejsze, no to środek barku mam w nogach. No i w tym przypadku są to wznosy i później będzie maszynka. Dwa ćwiczenia na środek barku. Tutaj liczę takie pełnoprawne powtórzenia. Wiadomo, że tam pod koniec już jest taka szarpanka. No i na koniec mamy maszynkę. Maszynkę na barki. Naprawdę fajnie czuć te barki na tej maszynce. Też staram się robić, jak mi pozwala zakres ruchu do samej góry. Bo wiadomo, że przy tych wznosach jest tam lekkie bujanie. Też ten ruch nie jest tak pełnoprawny, ale tam tak naprawdę chodzi o poczucie tego ciężaru, o taki bodziec, jeśli chodzi o ciężar, a tutaj mamy stricte hipertroficzny ruch. Skupienie się na tempie i na czuciu mięśniowym. No i na tym zakończymy. Zakończy się mój trening nóg. Dalej mamy trening pull i tutaj niestety nie nagrała mi się pierwsza normalnie, jak robię podciąganie, stąd musiałem zrobić dodatkową serię podciągania. To jest ta dodatkowa seria podciągania i tutaj naprawdę byłem zajechany już niemiłosiernie. To już było praktycznie pod koniec treningu. Więc sobie zdałem sprawę, zobaczyłem, że nie nagrało mi się to podciąganie. Więc stąd ta dodatkowa seria, 6 powtórzeń. No podciąganie to jest mój tak jakby pięta achillesowa, naprawdę kurczę, przy mojej masie to wiadomo, że to jest jakaś tam wymówka, ale naprawdę ciężko jest się kurczę, zawsze mi było ciężko się podciągać. Tutaj mamy wyciąg jednorącz, też lekka progresja, jedno powtórzenie. Wleciało ze środy na piątek, z środy na sobotę, sorry. Bardzo lubię to ćwiczenie, kurczę, czuję się mega mocny w tym, 95 kilo. I naprawdę, kurczę, siedzi mi to ćwiczenie, mega czuć ten najszerszy i obły i kurczę, chyba o to w tym wszystkim chodzi.
Też jednorącz, więc fajnie się jakieś tam dysproporcje wyrównają. Ogólnie ćwiczenia jednorącz są mega, mega fajne. Niwelują gdzieś te dysproporcje. No i dalej mamy wiosłowanie na Smithie. Sorry za taki kadr spod jajca, ale no naprawdę nie ma tam możliwości na jakiś szerszy obraz. Naprawdę jest tam mało miejsca. No mógłbym też jakoś tam od dupy strony, że tak powiem, nagrywać. Ale no nie wiem, czy to by był lepszy kadr, plus wtedy bym zajmował praktycznie no dużą część siłowni. No tak jak tutaj jest naprawdę taki kadr na takim przejściu, stąd musiałem szybko wykonywać tą serię, no bo też nie chcę nikomu przeszkadzać. Wiadomo, że każdy ma tam swój trening do zrobienia, ale to ćwiczenie naprawdę mi fajnie siada na mięśnie obłe. Stricte izolacja jest, jeśli chodzi o tą część pleców i kurczę, naprawdę, naprawdę to czuć, naprawdę to czuć. Też wykonuję w takim tempie, żeby poczuć ten mięsień. Tutaj lekkie niedociągnięcie, ale nie wiem, czy to zaliczyłem w końcu, czy nie. Nie wiadomo, nie pamiętam. No i teraz wspomniany tył barku przy pullu, ale kurczę, już teraz jestem w stanie stwierdzić, że to ćwiczenie będzie pierwsze do wywalenia. Mega mi nie siedzi. Kiedyś mi się działo, ale kurczę, na tej siłowni wymienili to oparcie. Wcześniej było takie szerokie, a teraz jest takie turbo wąskie i tak się wbija w klatę. Masakra. No wiem, że to trochę taka wymówka lipna, ale naprawdę tak mi się kurna, idealnie mi się wbija w klatę, w środek klaty, zresztą widać tutaj po mnie. I kurde, taki ból. Też podkładałem sobie jakieś tam kurczę te, no, a nieważne. No i kończymy to bicepsem jednorącz. Tutaj też fajna progresja wleciała. Naprawdę, kurczę, fajne ćwiczenie. Fajnie mi się tu izoluje biceps na takiej ławeczce jednorącz.
No i to byłby praktycznie cały ten tydzień. Tak to wyglądało treningowo i dzięki.
No i mamy, kurczę, koniec tego tygodnia. Myślę, że tydzień ten na plus, siła poszła do góry. No, też fajnie się czuję, kurczę, wreszcie na takiej pełnoprawnej masie, bo wcześniej tak było, tak po łebkach. Ale kurczę, jest niedziela. O kurde. I wreszcie napadało śniegiem, kurczę. No. Prawdziwy... Kurna. Prawdziwy... Kurna. Prawdziwy Winter Arc się rozpoczyna. Także lecimy z tym i następny... No, myślę, że następny tydzień to będą dwa filmiki, czyli tydzień drugi to będzie 1.5 i 2.0. Jeśli chodzi o ten odcinek, to było wszystko i do następnego. Ju.